Chciałbym poprosić was wszystkich, żebyście przesunęli się trochę bardziej w stronę mola. Tutaj mniej więcej będzie nasza scena. Nie możemy wyjść radośnie na ulicę Gdańska i wszystkich miast Polski i celebrować to, kim jesteśmy. Tylko w tym roku niestety, dlatego że prezydent tego państwa nazywa nas nie ludźmi, tylko ideologią. Dlatego, że partia, która rządzi w naszym kraju, ustami chociażby posła Żalka czy Czerka, stwierdza, że my nie jesteśmy równi normalnym ludziom. I to jest naprawdę przykre, że musimy tutaj się domagać naszego człowieczeństwa. Ale mi się wydaje, że my wszyscy tutaj nie mamy zamiaru nikomu, ale absolutnie nikomu udowadniać czy argumentować tego, że jesteśmy ludźmi. Bo to, że jesteśmy ludźmi, to jest po prostu widoczne. Spójrzmy na siebie nawzajem, widzimy, że jesteśmy ludźmi. Uwagi na pamięć o osobach, które były przez te lata dyskryminowane, my nie powinniśmy wręcz tłumaczyć ludziom, że jesteśmy ludźmi. Bo my powinniśmy tutaj teraz powiedzieć głośno, że kiedy ktoś nas obraża, tak jak obraża nas prezydent Duda, to naszym obowiązkiem nie jest usprawiedliwianie się, dlaczego jesteśmy. Tylko naszym obowiązkiem jest powiedzieć, że nie zgadzamy się na takie wypowiedzi. I wydaje mi się, że wszyscy się tutaj zgodzą, że osoby, które tak perfidnie obrażają, jak obraża chociażby prezydent Duda, powinny po prostu siedzieć w więzieniu i powinny siedzieć w tym więzieniu, powinny dostać naprawdę srogie mandaty z pamięci o tych, którzy zginęli.
W tych obozach zostało zamordowanych kilkaset tysięcy, mówimy o Stutthofie, 65 tysięcy ludzi innych, którzy nie mieścili się w wizji jednej partii i jednego wodza. Polacy, Czesi, Kaszubi, Ślązacy i homoseksualiści także. Nie musimy sięgać jednak do II wojny światowej. Sąsiad strzelał do sąsiada w Sarajewie i w Srebrenicy. Zróbmy wszystko, żeby łączyła nas miłość. Nikt z nas nie jest ani lepszy, ani gorszy. Każdy ma prawo do swojego wyboru i do swojego życia. Nie możemy nikomu niczego narzucać, ale miejmy możliwość życia w wolnym kraju, bo to jest także nasz kraj, ani wasz, ani nasz, jest wspólny.
I o tym trzeba pamiętać zawsze. I za tydzień także o tym pamiętajcie.
Miłość, równość, tolerancja! Miłość, równość, tolerancja! Miłość, równość, tolerancja! Chciałem was przywitać w imieniu Gdańskiej i przede wszystkim Sopockiej Lewicy za to, że jesteście dzisiaj tutaj z nami. Przede wszystkim chciałem podziękować naszym wspaniałym młodzieżówkom, Przedwiośniu, FMS-owi, Młodym Razem, Młodemu PPS-owi. Organizujecie rewelacyjne eventy. Pokazujecie, że podczas gdy oni, konserwatyści i prawica, mają pieniądze i wpływy, to my tutaj mamy ludzi i nadzieję. Brawo! Mój przyjaciel Maciej, który ma 16 lat, niedawno próbował popełnić samobójstwo i prosił mnie, żebym to wam powiedział. On próbował popełnić samobójstwo nie dlatego, że go przedrzeźniali w szkole tylko i wyłącznie, ale dlatego, że cały system był skierowany przeciwko niemu. Nie pomogli mu w szkole, nie pomogli mu w społeczności, nie pomogła mu rodzina. Nie było wobec niego pomocy. Ale mogę wam powiedzieć jedno, że my jako lewica nie spoczniemy, dopóki w Polsce nie będzie pełnej równości małżeńskiej. Będziemy o to walczyli. Chociaż dzisiaj jest nas tylko 60 w parlamencie. To z roku na rok rozrastamy się, jest nas coraz więcej i uda nam się to zrobić. Wprowadzimy pozytywną zmianę. Chciałem wam powiedzieć jedno, spotykamy się w miejscu wyjątkowym, w Sopocie. To tutaj 200 metrów stąd Beata Maciejewska miała swoje biuro swojego sztabu. To tutaj ze wszystkich powiatów w naszym województwie lewica uzyskała najwyższe poparcie. Ale także spotykamy się w wyjątkowym momencie. Nasza część politycznego sporu, ludzie, którzy mają progresywne, postępowe poglądy, po wielu latach, w moim wypadku po raz pierwszy w moim życiu, doczekaliśmy się kandydata, który reprezentuje naszą część sporu, który reprezentuje nasze wartości. I w tą niedzielę policzmy się i pokażmy, że jesteśmy razem. Dziękuję bardzo. Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią!